Po raz szósty spotykamy się w gminie Kotla na szóstym biegu Kotlactive Forestrun. To bieg katorżniczy, bardzo ciężki. Po drodze 30 przeszkód i naturalnych, i budowanych dla zawodników.
Gmina Kotla to miejsce, w którym realizujemy jedną z naszych głównych inwestycji, 130-megawatową farmę słoneczną Kotla.
Jesteśmy aktywni we wszystkich wydarzeniach. Ostatnio byliśmy na dożynkach, dzisiaj uczestniczymy tutaj w biegu z przeszkodami. Łącznie 9 km, gdzie zgłosiło się prawie 200 osób i my jesteśmy częścią tego biegu.
Bez pewnych partnerów nie udałoby się na wysokim poziomie zorganizować różnych imprez. I tak jest z Kotlactive.
Dopisali także fantastyczni sponsorzy, tak jak Słońce i Zielona Energia, Lightsource bp. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Społeczność i uczestnicy widzą, że firmy inwestujące na tym terenie i firmy, które pojawiają się nie tylko w tym regionie, ale w całej Polsce, zaczynają współpracować, współuczestniczyć w tym życiu społecznym.
Tereny są wspaniałe, to się rozwija, modyfikuje, ewoluuje jakby, można powiedzieć. I ludzie tutaj, jak widać na mecie, chyba większość była strasznie zadowolona i szczęśliwa. I to jest chyba największy przekaz tego wszystkiego, czyli dać ludziom możliwość zobaczenia, że ja też coś potrafię, niezależnie od wieku, od wagi, od tego, co się dzieje. Dziś miałeś możliwość to zrobić.